Kawka zrobiona, tylko mleczko, a właściwie mleko też mi się w domu kończy. Przydałoby się do sklepu zajechać. Jeszcze muszę dokupić śliwki suszone, bo okazało się, że za mało jest do tego bigosu. No więc przyjadę i dorzucę i będzie, wiecie, już taki gotowy w sumie do jedzenia. Wrzuciłam jeszcze 2 jabłka, żeby był bardzo, bardziej słodki. I muszę pieczywo kupić. Słucham. No bo reklama jest. Mama zaraz zrobi. Czekamy na babcię. No, babcia przyjeżdża i ja wychodzę. Już jest, widzisz, jak szybko, jaka krótka reklama?
Dobra, ja już jestem po. Fajnie, fajnie, no nie było. Ale dobra, co zrobić, co zrobić? Spadam do domu, bo zmarzłam przez to wszystko.
No hej, moi drodzy, już jestem w domu właściwie. Jestem, jestem, jestem. Czekam, bo się wywaliło to. Czekajcie. Dobra, sytuacja opanowana. Bigos wstawiłam, kupiłam drugą porcję śliwek. 150 gram tylko. Dobra, wróciliśmy do domu. Jest pół do 19, o. Ciekawe, czy bez pestek z pestkami. <laughs> Dobra, byłam jeszcze u mamy, zjadłam pyszne naleśniki. Ja nie wiem, jak moja mama to robi, że kiedyś tak, jak <laughs> kiedyś, od razu mówię, nie będzie dwudniowy vlog. Kiedyś, no ja wiem, czy tak mi smakowało to wszystko, co mama robiła, a teraz uważam, że no, takich naleśników dawno nie jadłam. Bardzo pyszne, bardzo pyszne. Dobra, ja tutaj sobie kroję śliweczki. I tak, zajechałam do mamy, bo zresztą dzieciaki były, ja wróciłam z tego swojego akupunktury, która, ja wiem, zaraz powiecie, a przecież to nie boli w ogóle, cienkie igły i tak dalej. No oczywiście są różne sposoby wbijania. W moim przypadku było wbijane igły tam, gdzie mnie boli, więc najpierw ona wyczuła najbardziej bolesne miejsce, a potem wbiła tą igłę, a potem jeszcze nią ruszała, bo zresztą chyba tak się robi, aż tam
Aż tam oddawałam jakiś odgłos. Wtedy przestawała. A w moim przypadku był au, au, au. <laughs> Coś tam wam nagrałam. W sensie ona nagrała, bo chciała Nikola zobaczyć, więc coś tam wam wstawiłam. No dobra, no jeszcze mnie to czeka, nie wiem, no najmniej 5 serii, dobra, nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Muszę sprawdzić, kiedy ja mam te państwowe. Bo powiem wam, że tu to mnie finansowo zeżre, bo no do najtańszych nie należy to. Tym bardziej, że w moim przypadku raz w tygodniu najlepiej byłoby. A nawet i 2 razy w tygodniu, no to Każdy wie, jak wyglądają prywatne sprawy, co nie? Dlatego też jestem ciekawa, jak będzie to wyglądało na państwowych i kiedy one są, muszę sprawdzić, bo nie wiem, czy oni przypomną mi, czy nie, a nie chciałabym przegapić, wiecie. No, teraz to mój bigos będzie brązowy. Już ogólnie to można byłoby go zjeść, ale właśnie brakuje mi tych pysznych śliwek. No, dobre, ale dobre, ale lubię. Ciekawe, czy to ma dużo kalorii. Ale nie jedną nie trafiłam peskę, spoko. Ona by, o, wow, śliwki mają dużo błonnika. Moi drodzy, 7,1 w 100 gramach. Białko, nie. Kalorie. 254, nie wiem, czy to dużo, czy nie dużo, ale dobra. No. Ach, dobra. No, dobra, bo wszystko zjem. <laughs> Okej. Nie wiem, ale dobre, to są lepsze niż te, co kupiłam w Biedronce. To są z jakiegoś sklepu takiego spożywczego. Chyba kupię sobie taką paczkę albo ze dwie, albo ze trzy. Stwierdziłam i wiaderko 3-kilogramowe kapusty kiszonej i zrobię taki test sama na sobie po miesiącu, jaki wpływ, a to może najpierw to, jaki wpływ na organizm będzie miało przyjmowanie codziennie, najlepiej rano, po 100 gram kapusty kiszonej. Na pewno nie zaszkodzi, nie? Ale brązowy. No, dobra, kochani, ja się z wami już żegnam, bo jedę się wykąpać. I idę trochę poleżeć, ale jest brązowy, już wam pokazuję. Ja lubię taki. Spójrzcie, jaki apetyczny. A, tak, to sobie dojdzie. Jutro zrobię sobie na obiad ziemniaczki i do tego sobie zrobię pierś grillowaną. Taką nie chcę smażoną, wystarczy, że bigos jest ciężki, nie? Dobra, śliwki tam dojdą. Jutro, moi drodzy, mam laser, przypomnienie, więc Lecę na laser. Żadnych przeciwwskazań nie ma, bo akurat wczoraj dzisiaj rozmawiałam z nią. No ale dobra, jakoś tam dojście do mojej ręki będzie miała. Zrobię wcześniej sobie rozciąganie, żeby moja ręka była bardziej w stanie podnieść do góry, żebym była w stanie bardziej podnieść rękę do góry. Jakoś tam się dostanie, jejku, nie? Dajcie znać, czy Wam odpowiadają takie vlogi w takiej formie, że są na przykład dwudniowe, trzydniowe. Chyba urosła, mam wrażenie. Tak, jaka wielka! Jutro nakleję sobie mam takie przezroczyste. Nie wiem, co w tym jest, plasterki, że naprawdę to robi się mniejsze, ale zamówiłam sobie takie designerskie, nie czarne, nie czarne, ale różowe. Zobaczymy, może różowe jutro nakleję sobie. No, dobra, to kończę dzisiaj na dzisiaj, jutro się odezwę, jutro jedziemy na laser. Zobaczymy, co jutro dzień przyniesie. No, dajcie znać koniecznie, czy pamiętajcie ławeczka. Czekajcie na ten profil, to ten. Dajcie znać, czy forma vlogów takich kilkudniowych też Wam odpowiada, czy jednak krótsze, a jednodniowe. <laughs> Dobra. Szklanka wody. Zmniejszmy gaz. Ja idę się wykąpać. Idę łóżko pościelić, bo pościel się wietrzyła. Fu, fu, fu. Się wietrzyła. I co? Do jutra.
Hej, piękny dzień! Jest słonecznie, zresztą tutaj widać, a ja się wybieram szybko na zakupy, a potem lecę na laser. Więc trochę dzisiaj jeżdżenia, ale chcę to załatwić szybciej, żeby, wiecie, mieć z głowy w sensie zakupy, bo na początku myślałam, że zrobię zakup, pojadę na laser, zajadę do sklepu. Za długo, za długo, więc zróbmy to odwrotnie. Najpierw zakupy, potem posiedzę trochę w domu, a potem pojadę na laser. Laser to szybciej. Dłuższa jest droga niż cały ten zabieg, więc idziemy. <laughs> Najlepszym miejscem, żeby się ubrać, jest zawsze łazienka. No. Tak, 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 mówię wam, że tak jest. Przynajmniej nikt tam nie pyta się, gdzie jadę, co robię, albo Oskar nie chce ze mną jechać, jak nie widzi.
Pociśniesz?
Daj. Ach, ale wiecie, mimo to zawsze znajdą mnie i tak. O, weszło, proszę.
Dziękuję.
Ubierz się i włóż koszulkę, bo jak ty w piżamie chodzisz? Już jest późno.
Jestem, moi drodzy, food haulu wam nie nagrywałam. Tak po prostu. Kupiłam coś, co dawno za mną chodziło. Więc zaraz sobie zjem śniadanie i zaraz muszę jechać. A ja w międzyczasie tutaj porcuję sobie udka i powiem Wam, że udało mi się kupić mleko w promocji. Tu jakieś jest szaleństwo, bo ostatnio kilka razy koczowałam, czatowałam, może nie koczowałam pod Biedronką. No i nie trafiłam, a tym razem pojechałam, tak wiecie, mówię, dobra, jadę, bo i tak muszę jechać, najwyżej kupię 4 takie i już. Patrzę, jest, mimo że do dzisiaj jest promocja na mleko, od wczoraj. Podejrzewałam, że nawet nie ma, nawet nie myślałam, że jest. Było, więc kupiłam dwie zgrzewki. Mam zapas mleka, więc spokojnie mogę zaszaleć i zjeść płatki. Dobra, kupiłam takie, jestem, jestem. Oskar wyczuł, że mnie nie ma i teraz co chwilę pyta się mama. Dobra, ja sobie poporcuję to. Nie wiem, czy wy też porcujecie, no bo całego to nie zjemy na raz, nie? 4 wystarczą, bo 4. Wykorzystuję z owoców torebki, bo wiadomo, że już więcej nie można brać, bo przecież są płatne. A wzięłam w sumie... A, w pomidorach było. Pomidorki i mandarynki chyba. No więc... Dobra. Pakuję to. Nakupowałam zielonego, dużo rukoli, szpinaku mrożonego i takiego. Naoglądałam się znowu wczoraj o jakiejś zdrowej żywności, w sensie najwięcej co jest, czyli w tych zielonych warzywach, więc tego nakupowałam, ale ja powiem Wam, że uwielbiam, lubię rukolę i lubię bardzo szpinak, nawet bardziej niż sałaty. Sałaty nie kupowałam, bo jeszcze mamy połowę sałaty lodowej z ostatnich zakupów, ale szpinak się skończył, no i dokupiłam właśnie drugą porcję olbrzymią szpinaku i rukoli. Kanapki są, mówię Wam, Nikola chciała sos hamburgerowy, nie było, wzięłam taki. No, więc taki też jest dobry, resztę mamy, nie wiem, i tak ja nie wiem. I ja nie, a czekajcie, bo ja to do lodówki, ja nie wiem, na co ja to wydałam. Naprawdę nie wiem, dobra, poczekajcie, gdzieś tu wsadzę. Szynka. O, nawet po mrożeniu czuć zapach. No, dobra. Dobra, ogarniam to, zmywam. I lecimy z dniem.
Druga tura. Wyruszam. Kusi mnie strasznie. Proszę. O nie. Kusi mnie strasznie zajść do Ciuchlandu, <laughs> ale to strasznie, ale chyba nie będę zachodzić. Jadę po prostu tylko tam, co mam załatwić i do domu. Jest 13, 13, może z dwie. No u mnie tutaj, patrząc na ten zegarek w samochodzie, no to on się spieszy trochę. <laughs> Ustawiony jest do przodu chyba z 2 minuty, czy jakoś tak, czy 3. No, to na spokojnie mam czas, mam 45, ale ja wolę być zawsze wcześniej, bo tam nieraz nie ma gdzie stanąć, a czasami można wcześniej. O matko, trzymaj tego dzieciaka za rękę. Bo sobie szedł chodnikiem. Ja zawsze się boję, że takie dziecko wyskoczy nagle na ulicę, bo wiecie, to dziecko to dziecko, nigdy nic nie wiadomo, co tam zobaczy, jakiś kamyk, piórko poleci i wyleci. Więc jak widzę z daleka jakieś dziecko, to i tak już patrzę się na niego i jadę ostrożniej, znaczy ostrożniej, no i zwalniam, nie? No, więc mam nadzieję też, że szybciej mnie przyjmą. Piękna pogoda, ażbym poszła pobiegać teraz, w dzień, no ale jak przyjadę, to trzeba będzie zabrać się za obiad. O czym wiecie, mam bigos, pies się rozmraża, więc ją na grilla wrzucę, to więc dzisiaj 10 minut i gotowe. Ziemniaki tylko dłużej. I tyle, i tyle. Sporo przed czasem, więc zerknę tylko. Nic nie zamawiałam dawno, ale zobaczę, co jest dla dzieci.
Nie mogłam się powstrzymać i coś kupiłam. Przymierzałam dwa futerka, z czego jedno mam wrażenie, że było prawdziwe. A tam było dużo prawdziwych futerek, naprawdę bardzo dużo. Czuć było po tym futrze, czuć było po ciężkości. Co prawda nie wiem, dlaczego lemetek nie było. No więc tak są tylko takie gdybania, podejrzenia, nie? Ale wydaje mi się, że prawdziwe i połysk sztuczny, a prawdziwy jednak była różnica. Jakie jest wasze podejście do futerek z Lumpeksa? Prawdziwych. Szkoda mi takich zwierzaków, ale no nie wiem, dajcie znać. A ja już dotarłam, mam nadzieję, że uda się wcześniej. Dzień dobry. Dzień dobry, ja jestem chyba troszeczkę wcześniej. No troszeczkę. Nie, nie, nie trzeba. Tadam! No i ja już jestem po. Kolejna wizyta. Na kolejną jestem już zapisana. Powiem Wam, że bardzo lubię ten laser, ponieważ nic mi nie boli. Oczywiście zależy, jaka osoba wykonuje, teraz jakaś nowa pani, ale po prostu perfekcyjnie. Nie ciągnęła za język, czasami nie chce mi się rozmawiać, tylko mówiła krok po kroku, co ma robić, co robi. No a nie ciągnęła za jakąś rozmowę, bo nieraz naprawdę nie mam ochoty rozmawiać.
Bo trochę ciszy czasem się chce. Dobra, wchowam to do portfela. Czekajcie, gdzie ja mam portfel? Ok. I spadam do domu, nigdzie już nie zajeżdżam. Dajcie znać, co myślicie o futrach i jak obstawiacie, które futro, albo może oba. Nie wiem, czy pokazałam tam, czy nie, skleroza nie boli. Mam tutaj takie odbite od okularów. O matko, wygląda, jakbym miała takie wory, ale to jest po prostu linia odbita <laughs> od tych okularów. No więc jak sądzicie, które ja futro wzięłam? No i co uważacie na temat futer prawdziwych? No nie wiem, no szkoda było mi takiego zwierzaka, naprawdę, ale w Ciuchlandzie, no naprawdę, nawet nie spodziewałam się, że tam jest aż ich tyle. I no i kupiłam, zaszalałam, jedno kupiłam w domu, Wam pokażę, idę od razu je w jakiś sposób wyprać, żeby nie nosić.
No, dobra. To jadę.
Młody śpi, a ja się pokażę Wam, co kupiłam w tym lumpie. Ciekawa jestem, czy zgadliście. Tadam, kupiłam to piękne futerko z New Looka. Świetne jest, w bardzo dobrym stanie, z metkami. No na tamto się nie zdecydowałam, chociaż bardzo fajnie leżało. Naprawdę bardzo fajne, ale tak świadomość, że to jest 99%, no tak obstawiam, żywe zwierzę, no jakoś tak trochę mega kontrowersyjne, ale bardzo fajnie leżało, powiem Wam, i bardzo ciężkie. No ale wzięłam sobie to brązowe i akurat jutro idę do kina, mam botki takie, panterkę, do tego myślę, że to, jakaś koszula czarna, <laughs> super uzupełnienie stylizacji, cienkie, ale to wiecie, tak samochodem na takie haczyki, haftki 3, no fajne, kurczę, musiałam wziąć, już pokazuję Wam, krótkie, ale bardzo mi się spodobało, więc stwierdziłam, dobra, dobra, biorę. Czekajcie, o. O, fajny. I ten kołnierz tutaj, można też się zapiąć, bo tu są nawet dwie, no ale bez przesady tutaj. Króciutkie, widzicie? Jak podoba Ci się, Nikola? Nikola mówi, że fajne, bardzo fajne, taki prążek, niezmechacone, super jakość. Idę to przeprać szybko, zobaczę tylko najpierw jak ziemniaki i ja już się z wami będę żegnać, bo już jest naprawdę późno, ja już się nagadałam 3 dni, chyba znowu gadałam, czy 2 dni, więc znowu będzie trwało z godzinę, nie godzinę, z pół godziny vlog, no więc do zobaczenia, jak coś nagram, to zobaczycie już kolejnym. Pa!